Widzę, że prezes Buczek daje znaki. Proszę bardzo, Jan Buczek.
Czy w ogóle mnie słychać?
Słychać znakomicie, tak.
Super. <clears throat> Przysłuchiwałem się tej dyskusji i mam uwagę następującą. Istotna kwestia polega na tym, żebyśmy dalej dyskutować, jakby zmienili swoje podejście w ogóle do składania tych naszych propozycji albo nawet roszczeń, bo wydaje mi się, że wielu z nas ma z tyłu głowy wizję przetrwania naszych przedsiębiorstw. Najtańszym sposobem przetrwania dziś jest zrobienie tego, o czym wspomniała Kornelia. Po prostu wyrejestrowanie samochodów, pozwalnianie kierowców i czekanie, aż spływać będą środki od różnej maści pośredników, którzy się też znakomicie posilają naszymi przewoźnymi. Ale rząd właśnie dla takich, którzy postawią samochody na kołki, przygotował tarczę antykryzysową. Natomiast my, jak dobrze ja rozumiem, weszliśmy z naszym rządem w porozumienie. Jeżeli oni mówią, nie zatrzymujcie dostaw towarów, jeździcie, to w tym momencie my zupełnie uczciwie mówimy, okej, tylko że jeżeli mamy wykonać tą swoją robotę, to musimy mieć spełnione następujące warunki. Musimy mieć samochód, czyli firma leasingowa nam nie może go odebrać. Musimy mieć kierowcę, czyli ten kierowca musi być zdrowy, dlatego ochrona kierowcy powinna być na równi z ochroną pracowników służby zdrowia, bo to dzisiaj taki kierowca to jest nasze dobro narodowe. Kolejna sprawa, potrzebujemy środki. I ja już na początku wspomniałem w wejściu, nie chciałem tak eksponować tego, żeby też no, w dyskusji też to wybrzmiało. Środki są niewystarczające. 5000 jest dla malutkich firm i na pewno nie dla transportowych. Ale takie, szanowni państwo, firmy też istnieją. Fryzjerzy, jacyś tam szewcy czy inni, którzy świadczą usługi. Oni też mają swój problem. Tak jak tutaj Romuald Schmidt powiedział, wszyscy musimy być w tym momencie też solidarni i nie możemy w tym momencie zapominać też o innych grupach zawodowych. Więc żebyśmy my z tak kapitałochłonną działalnością mogli utrzymać się na rynku czy na tym forum ogólnokrajowym w dyskusji, To my musimy przestać utyskiwać, że mamy kłopot z utrzymaniem swoich firm i że praktycznie rzecz biorąc tracimy rynek, <clears throat> a tym bardziej nie możemy mówić o tym, co było wcześniej, że już od paru lat cierpimy na kłopoty, bo rządzący natychmiast to wyłapują w ten sposób. Mówią, no to przecież nie koronawirus jest przyczyną tego, tylko wasza działalność. To wy źle prowadziliście tą działalność, to ja już miałem takie rozmowy. To i wobec tego trzeba odciąć tutaj się od przeszłości, powiedzieć, że od dawna tak już się ułożyło, że nasza branża funkcjonuje na bardzo minimalnym, symbolicznym wręcz poziomie rentowności, ale dzięki temu, że wykonuje te usługi, to istnieje na rynku, obsługuje procesy gospodarcze, ale dziś, jeżeli, szanowny rządzie, chcesz, żebyśmy my spełnili twoje oczekiwania, to nie wkładaj nas do tej wspólnej szuflady czy do koszyka z tymi, którzy mają zamkniętą restauracyjkę i nie mają z czego żyć, bo my nie prosimy o pieniądze na przeżycie, bo my mamy w swoim przekonaniu, w swojej świadomości misję do spełnienia zgodnie z twoim, szanowny rządzie, przesłaniem. I my, żebyśmy mogli wykonać te nasze zadania, to my musimy dostać od was dzisiaj wsparcie. Nie macie możliwości bez ustawy, potrzebujecie ustawowych rozwiązań, okej, to oddajcie nam teraz pieniądze, przynajmniej oddajcie nam pieniądze, które zalegają w ZUS-ach. To już będziemy mieli na kilka dni być może zastrzyk finansowy. Nie mówmy, szanowni państwo, o zawieszeniu danin wobec państwa. Mówmy o abolicji, o zwolnieniu w tym czasie, kiedy my nie zarabiamy i nie zamierzamy i nie mówimy o tym, że chcemy nałupić się w tym momencie kasy, bo nie ma takiej możliwości, to mówmy o tym, że musimy się podzielić jakby też kosztami. Część kosztów państwo musi wziąć na siebie, czyli zrezygnować na czas i nie na 3 miesiące, tylko na okres, dokąd będzie stan zagrożenia epidemiologicznego, to na ten okres my nie możemy liczyć na uruchomienie w pełni gospodarki naszej i innych gospodarek.
Boję się, że prezesa Buczka w tej chwili nie słychać.
Nie słychać go dokładnie.
Janku, gdzieś nam się rwie połączenie z tobą, wiesz? Poczekaj, poczekaj. Nie słyszymy cię w tej...
Nie słychać, tak?
Teraz znowu wróciłeś. Dobrze, mów dalej bardzo proszę.
Mówię, że ten podatek od posiadania środków transportu nie jest w gestii naszego rządu. To nie można tak wprost zmienić regulacji unijnej, ale dziś Unia Europejska, dziś Komisja Europejska sygnały wysyła rządom, że stosuje daleko idące rozluźnienie, jeżeli chodzi o pomoc państwa, o różnego rodzaju ulgi w różnych płatnościach. Wiele państw już z tego skorzystało, a nam się każe przystosowywać jakieś, dostosowywać do jakichś regulaminów, jakiś urzędnik, którego dzisiaj nie ma, ma to rozpatrywać. My na to się po prostu z definicji zgodzić nie możemy i takie jest nasze ZMPD-owskie w tej kwestii stanowisko. Cóż jeszcze? No, te głosy, które się pojawiły, które nie dotyczą bezpośrednio zagadnień związanych z tarczą antykryzysową, to my to wynotujemy oczywiście, ale już chociażby ten termin 31 marca też zgłaszaliśmy to, że zbliżają się terminy, służby księgowe w wielu firmach nie funkcjonują należycie, trzeba rozluźnić, nie wolno trzymać tego terminu jako obligatoryjnego, bo my fizycznie jako przedsiębiorcy, jako podatnicy nie jesteśmy w stanie wywiązać się z tych reguł narzuconych przez ordynację skarbową. I oczywiście słusznie powiedział tutaj Robert, że trzeba to ponawiać, bo ja coś słyszałem o tym, że jakieś rozluźnienie w tym zakresie się szykuje, ale żadnych konkretnych danych jakoś nie spotkałem. Czyli musimy tą sprawę przebadać. Dyskutujmy dalej, pewnie pojawi się jeszcze szereg różnych ciekawych spostrzeżeń. Natomiast moim głównym teraz jakby taką prośbą, takim przesłaniem jest, żebyśmy zrozumieli, że w taktyce rozmowy z rządem nie możemy utyskiwać i płakać o zapomogę, tylko musimy twardo stawiać sprawę. Jeżeli chcecie, żebyśmy my utrzymali gospodarkę w ruchu, to my wam oświadczamy, że bez waszej pomocy nie jesteśmy w stanie. I dlatego dawajcie nam kredyty. Kredyty my spłacimy, bo te zatory płatnicze jakoś będą opóźniały rozliczenia, ale te rozliczenia w końcu dotrą.
Ale i to jest rzetelna postawa. Niech Bank Gospodarki Krajowej, Gospodarstwa Krajowego gwarantuje. My bierzemy pieniądze i już mamy na wysłanie. Zawieszenie, czy nie zawieszenie, tylko zwolnienie od danin publicznych. Szanowni Państwo, przecież jeżeli mały przedsiębiorca ma dzisiaj do zapłaty, ma dzisiaj przed sobą problem, czy zapłacić jakieś pieniądze swojemu pracownikowi, a tych pieniędzy mu brakuje.
Niestety połączenie z Janem Buczkiem jest.
Sławku, nie słychać Janka.